Siemaneczko, z tej strony AzuTeam i zapraszam was na nową zajebistą serię, gdzie będziemy grać w zajebiste gry. Z tej strony wita się Super Ruchacz jeden trzy trzy siedem, a ze mnie, ze mną jest tu
Eee...
Mejsor, Minor, Nator i zapraszamy na gierkę.
Cześć, to ja, austriacki pingwin.
No.
jeden trzy trzy sześć.
Dobra, odpalamy gierę. Single player. Nowa gra. O kurwa. Mam dwa punkty tylko. W siłę, w siłę.
Daj. Strength. Wszystko, no.
Jest to strength. O kurwa. Jesteśmy na wyspie Epsteina.
Tu są równania te, co Hawking robił i Karłom kazał rozwiązywać. Jest kamień.
Muszę... Muszę igłę zrobić jakąś. Haczeta.
Ratchet i Clank.
Hatchet i Clank. Kurwa mać, o co tu chodzi? Jak to się, jak to się haczeta robi? Ty, pa, <laughs> o kurwa.
If you have any suggestion for expanding the content with major updates, please mention them in.
Nie ma Pokemonów.
Very sorry, but they are.
O kurwa. Żydów można wzywać. Żydowska magia tak zwana. O co tu chodzi? O kurwa. Ja muszę tego zrobić.
Wygląda na to, że Imperium opuszcza planetę.
Haczeta.
Mam nadzieję, że oboje jesteście zadowoleni.
A, drewno muszę zebrać.
Straciliśmy dziś jedną z naszych baz.
A.
Właściwie to był nasz plan. Tak samo jak zostawienie Chewbaki na miejscu bardzo na koniu. Chewie sprawił, że te skrzynie wyglądały na ważne.
Kurwa, nie da się stąd wyjść.
Vader pomyślał więc, że zawierają tajne prototypy. Się o nich zapomnieć.
Kurwa, jakiś super... O, pa, wyszedłem.
Wylaz
Wiedźmińskie zmysły.
Jest to obskit.
jego broń. Wtedy się dowie, co naprawdę jest w środku.
A, jak w Raście. Dosłownie jak w Raście, tylko X-ów nie ma. <laughs> Czemu drewna nie zbieram? O co tu chodzi? Epstein... O, info od Epsteina.
Kuby zobaczyć collectible obok ciebie. W razie... O.
A, to była...
Kiss.
To była naprawdę super gra.
Kiss.
Świetnie się bawiłem, ale niestety się skończyła. Mam nadzieję, że będziecie czekać na więcej. Nara!